Kto przegrywa konfrontację w cyberprzestrzeni, ten przegrywa wszystkie pozostałe konfrontacje. To, co dzieje się dzisiaj na froncie rosyjsko-ukraińskim, te zdarzenia o charakterze kinetycznym, tym fizycznym, to jest tylko końcowy etap tego, co dzieje się w cyberprzestrzeni. I tam rozstrzygają się dzisiaj losy wojny, ale też sprawnego funkcjonowania państwa w czasie pokoju. Mówię o tym w bardzo konkretnym kontekście zdarzenia z ostatnich, czy zdarzeń z ostatnich dni. Mówię tutaj, już informowaliśmy o tym opinię publiczną, o zatrzymaniu dość licznej grupy podejrzewanych o, o przygotowanie aktów dywersji, a także działalności rozpoznawczo-szpiegowskiej. To jest osiem osób. Wszystkie ślady, jeśli chodzi o inicjowanie tych, tych potencjalnych akcji zagrożeń, to ślady prowadzą wszystkie na wschód.
Polub, skomentuj, udostępnij.